Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, bo bardzo Ciebie potrzebujemy, bo życie, świat dookoła pędzi swoim rytmem, swoim sposobem, a potrzebujemy Twoich natchnień, żeby ten świat rozumieć, żeby wiedzieć, jak w tym świecie poruszać, żeby wiedzieć, jakich dokonywać wyborów. Czytanie z listu świętego Pawła apostoła do Kolosan. Chrystus Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, trony i panowania, zwierzchności i władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. I On jest głową ciała, to jest Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby sam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Zechciał bowiem Bóg, aby w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego i dla Niego znów pojednać wszystko ze sobą, i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Stańcie z radością przed obliczem Pana. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie, służcie Panu z weselem. Stawajcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Wiedzcie, że Pan jest Bogiem, On sam nas stworzył. Jesteśmy Jego własnością, Jego ludem, owcami Jego pastwiska. W Jego bramy wstępujcie z dziękczynieniem, z hymnami w Jego przedsionki. Chwalcie i błogosławcie Jego imię, albowiem Pan jest dobry, Jego łaska trwa na wieki, a Jego wierność przez pokolenia. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Faryzeusze i uczeni w piśmie rzekli do Jezusa: uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają, tak samo uczniowie faryzeuszów. Twoi zaś jedzą i piją. Jezus rzekł do nich: czy możecie gości weselnych nakłonić do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego i wtedy w owe dni będą pościli. Opowiedział im też przypowieść: nikt nie przyszywa do starego ubrania łaty z tego, co oderwie od nowego. W przeciwnym razie i nowe podrze i łata z nowego nie nada się do starego. Nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków. W przeciwnym razie młode wino rozerwie bukłaki i samo wycieknie i bukłaki się zepsują. Lecz młode wino należy lać do nowych bukłaków. Kto się napił starego wina, nie chce potem młodego, mówi bowiem, stare jest lepsze.
To pierwsze czytanie zaczyna się dzisiaj od takich słów. Chrystus Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego. No właśnie, jeśli chcemy zobaczyć Boga, poznać Boga, mieć wyobrażenie o Bogu, to wystarczy spojrzeć na Jezusa Chrystusa. Mamy o Nim wyobrażenie, bo wiemy, że jest, był na tym świecie, tak, Bogiem i człowiekiem, w ciele człowieka przychodzi. Mamy go na całunie turyńskim, na chuście Weroniki. Patrzymy na Niego na obrazie Jezu, ufam Tobie. Patrzymy na różnych właśnie przedstawieniach, przede wszystkim na krzyżu, na obrazach. Więc mamy, można powiedzieć, całkiem dobre wyobrażenie, jak wyglądał Jezus i jak wygląda. I teraz święty Paweł nam mówi, Chrystus Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego. Czyli patrząc na Chrystusa, widzimy Boga. Pierworodny wobec każdego stworzenia, bo w Nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, trony i panowania, zwierzchności i władze. A więc yy, patrząc na Boga, patrząc na Boga, na Chrystusa, widzimy Boga. I, i teraz yy, ten moment ważny, że skoro yy, Jezus Chrystus w ciele człowieka jest obrazem Boga, to właśnie my, nasze ciało i nasz wygląd jest bardzo podobny do Boga. Bo dobrze o tym wiemy, uczymy się o tym, zostaliśmy stworzeni na obraz i, i podobieństwo Boże. I to jest właśnie niezwykłe. Spośród wszystkich stworzeń na tym świecie, to człowiek właśnie jest podobny do Boga, stworzony na obraz i podobieństwo Boże. Nasza natura została niesamowicie wyniesiona do godności, do podobieństwa Pana Boga. I tego trzeba się cieszyć, tym się zachwycać, Bogu za to dziękować. Psalm setny. Stańcie z radością przed obliczem Pana. Wykrzykujcie na cześć Pana wszystkie ziemie. Służcie Panu z weselem. Stawajcie przed obliczem Pana z okrzykami radości. Właśnie. Przychodzić przed oblicze Boga. Przed oblicze Boga, wpatrując się w obraz, w krzyż, ale przede wszystkim wpatrując się w Najświętszy Sakrament. Tu mam Boga, żywego, prawdziwego Boga. I stawać przed tym Bogiem z okrzykami radości, uwielbiać Go, cieszyć się, dziękować Mu za to wszystko, co czyni, co robi. Zachwycać się Bogiem. Zachwycać się Bogiem.
Kiedy będziemy to robić, kiedy będziemy Mu wierni, kiedy będziemy trwali przy Nim, kiedy będziemy dawali swój czas, On zajmie się naszymi sprawami i, i naprawdę Bóg to w zaskakujący sposób różnymi y, sytuacjami nam pokazuje, jak bardzo się o nas troszczy, jak bardzo y, do nas przychodzi, z, y, odpowiada na nasze modlitwy, odpowiada na różne sytuacje. A największym jakby i najprostszym zarazem dowodem na to, że Bóg słyszy nasze modlitwy, jest to, że kiedy modlisz się w sercu, a więc nie, nie mówisz o tym nikomu i nagle Bóg odpowiada na to, czasem bardzo szybko. To jak to inaczej rozumieć? Nikt o tym nie wiedział i nagle dostajesz to, co trzeba, przychodzi ktoś do ciebie i y, mówi ci o tym, y, tłumacząc, rozwiązując twoje problemy, twoje kłopoty. Pan Bóg może działać przez człowieka, y, jak, jak przez anioła, przychodzić i, i, i przychodzić z pomocą, różnoraką pomocą. I wreszcie Ewangelia, która mówi o pewnej nowości nauki Jezusa, bo faryzeusze uczeni w piśmie, oni często są w Ewangelii zestawiani, że faryzeusze i uczeni w piśmie przychodzą, pytają, atakują, osądzają, szemrzą przeciw Jezusowi. I tutaj kolejny raz właśnie jest ta mowa o tym, że właśnie ci przychodzą i mówią do Jezusa, uczniowie Jana dużo poszczą i modły odprawiają, tak samo uczniowie faryzeuszów, twoi zaś jedzą i piją. No i tak zostawiają Jezusa, co On powie, co On z tym zrobi. Takie oskarżenie pada pod ich adresem, a Jezus mówi do nich, czy możecie gości weselnych nakłonić do postu, dopóki Pan młody jest z nimi? Pan Jezus przez różne porównania, przez różne zdarzenia z dnia codziennego odpowiada poprzez przykłady. W ten sposób obrazowo im wyjaśnia. Stawia pytanie, ale a więc Pan Jezus nie chce na nikogo nakrzyczeć, przykrości komuś zrobić, tylko chce, żeby człowiek doszedł sam do tego rozwiązania. Postawił im pytanie i mówi dalej, lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana Młodego i wtedy w owe dni będą pościli. I później opowiada im przypowieść o łacie. Nikt nie przyszywa do starego ubrania łaty z nowego. Z tego, co oderwie się od nowego, w przeciwnym razie i nowe podrze, i łata z nowego nie nada się do starego. I dalej mówi o tych bukłakach z winem.
Bo y, mówi, że nikt też młodego wina nie wlewa do starych bukłaków, w przeciwnym razie młode wino rozerwie bukłaki i samo wycieknie i bukłaki się zepsują. Więc y, warto tutaj zrozumieć sposób nauczania Jezusa. Nie atakuje, nie krzyczy, ale stawia pytania, podprowadza, żeby człowiek sam zrozumiał swój błąd i sam znalazł właściwe rozwiązanie. I później potwierdza to właśnie przykładami z życia. To, co jest nam dostępne, to, co wokół nas, to, co nam bliskie. To, co rozumiemy, prawa przyrody, prawa natury, prawa na naszego codziennego, codziennego życia. Nawiasem mówiąc, całe nasze życie jest yy, ograniczone różnymi prawami. Czy, czy się z tym zgadzamy, czy nie zgadzamy, tak jest. To, że jadę samochodem po ulicy, jest yy, regulowane prawem ruchu drogowego. To, że idę po chodniku, jest również regulowane prawem ruchu. Tu mogę, a tutaj nie mogę. To wszelkie kupowanie, sprzedawanie prawem handlowym, nasze zdrowie, leczenie, prawem właśnie medycyny i, i, i prawem państwowym, to wszystko jest regulowane. Mówię to o tym, żebyśmy mieli świadomość, że całe nasze życie my jesteśmy czymś tam ograniczani, ale nie po to, żeby nam krzywdę robić, ale po to, żeby uporządkować nasze życie, żeby ono właściwie dobrze funkcjonowało, żeby było bezpiecznie, dobrze, skutecznie. I w związku z tym yy, relacja z Panem Bogiem, ona też powinna mieć jakieś konkretne yy, ramy, konkretne zasady, prawa, które nam pomagają właściwie szczęśliwie żyć, właściwie odnosić się do Pana Boga, do drugiego człowieka i po szczęśliwym życiu dojść do życia wiecznego. Niech nam Bóg pomaga we właściwym rozumieniu tego słowa, wprowadzaniu w nasze życie. Niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże, do zobaczenia. Pa, pa.